Nie wyrzucaj szypułek z truskawek. Zróbmy ocet truskawkowy, który robię od lat. A teraz pokażę Wam, jak go przygotować. Obetnijcie szypułki z fragmentem truskawki. Dzięki temu ocet będzie miał piękny czerwony kolor i będzie pachniał. Nasz ocet przygotujemy w litrowym słoiku. Cztery łyżeczki cukru rozpuść w zimnej kranowej wodzie. To ważne, nie używamy gorącej wody, ale wyparz ją w słoiki. Tutaj widzisz matkę octową. To nie to samo, co grzybek herbaciany do kombuczy. Dodałam łyżeczkę tego octu jako starter. Na koniec słoik zasłoń gazą. Tak ocet wygląda po kilku dniach, a tak po kilku tygodniach. Tak wygląda matka octowa, a tak pleśń. Ważne, aby owoce nie wypływały. Ja używam takie szklane wieczka. Szypułki truskawek są jadalne, możesz je jeść w całości. Nie trać czasu na obieranie, jeżeli przygotowujesz koktajle albo lody. Patent z obieraniem truskawek za pomocą słomki moim zdaniem jest kiepski. Dlatego truskawki jem albo w całości, a jeżeli je obieram, to wykorzystuję szypułki, z których możesz przygotować też pesto.